Kontynentalnymi. Na ligowe tory powrócili żużlowcy tak pierwszej, jak i drugiej ligi. My w Zielonej Górze emocjonujemy się jeszcze, miejmy nadzieję, tylko w tym sezonie rozgrywkami drugoligowymi. Przed nami mecz jedenastej kolejki Mistrzostw drugiej ligi, kończący pierwszą serię, pierwszą rundę spotkań. Zielonogórski Klub Żużlowy Polmos podejmować będzie dziś na własnym torze ekipę zupełnego Beniaminka drugiej ligi, sekcję reaktywowaną po trzydziestu siedmiu latach, drużynę Kolejarza Rawicz.
Drużynę gości do prezentacji
Drużynę Kolejarza Rawicz do prezentacji przyprowadził kierownik drużyny Bogdan Dolny. Z numerem pierwszym w drużynie Kolejarza stary dobry znajomy z zielonogórskiego toru. Startował tutaj w barwach Morawskiego Zielona Góra Zbigniew Krakowski. Numer dwa to Mariusz Szmańda. Numer trzy wychowanek gnieźnieńskiego startu dwudziestotrzyletni Marek Nowak. Z numerem czwartym Sławomir Rypień. Z numerem piątym wychowanek Leszczyńskiej Unii, liczący sobie trzydzieści cztery lata, Zenon Kasprzak, lider drużyny rawickiej w tym sezonie. Z numerem szóstym pierwszy młodzieżowiec drużyny Kolejarza Rawicz Przemysław Pfeiffer. Drugim młodzieżowcem w drużynie Kolejarza będzie Marek Rypień, a zawodnikiem rezerwowym wychowanek Leszczyńskiej Unii dwudziestoletni Piotr Dym. Drużynę zielonogórską do prezentacji przyprowadził tradycyjnie Krzysztof Antkiewicz. Z numerem pierwszym w drużynie zielonogórskiej kapitan ekipy Z K Z-u Polmos Andrzej Huszcza. Z numerem dziesiątym człowiek, który wygrał mecz w Rybniku, Tomasz Kruk. Numer jedenaście Jarosław Szymkowiak. Z numerem dwunastym Ireneusz Kwieciński. Numer trzynaście Sławomir Dudek. Z numerem czternastym już po kontuzji w pełni sił Grzegorz Kłopot. Jego partnerem w parze w wyścigu młodzieżowców będzie z numerem piętnastym Grzegorz Walasek. Dziś w drużynie zielonogórskiej rezerwowym będzie Rafał Jełowicki. A więc Państwo znają już oba składy, składy obu ekip. Obie drużyny przyjechały dziś do Zielonej Góry. Zielonogórzanie oczywiście występują na własnym torze. Nie korzystają z zawodnika zagranicznego, podobnie drużyna przyjezdna, a więc ekipa Kolejarza Rawicz. Zdecydowanymi faworytami tej potyczki są Zielonogórzanie, którzy liczą na to, iż odniosą tutaj bardzo wysokie zwycięstwo. Miejmy nadzieję, że emocjonujące będą wyścigi z udziałem Zenona Kasprzaka i zielonogórskich żużlowców. Drużyna Rawicza po, po dotychczas rozegranych dziesięciu spotkaniach zdobyła osiem punktów i zajmuje dziewiąte miejsce w tabeli. Teraz miła y, uroczystość na zielonogórskim stadionie. Firma Aral Polska przekazuje żużlowcom Z K Z-u Polmos dwa nowe motocykle, motocykle Jawa z leżącym silnikiem, wyposażone w sprzęgło Neba, odpowiednie nowe widelce. Te motocykle otrzymają zawodnicy młodzieżowi ekipy zielonogórskiej Grzegorz Kłopot i Rafał Jełowicki. A więc wzbogaci się park maszynowy drużyny zielonogórskiej. Dwaj młodzieżowcy będą mieli najwyższej klasy sprzęt. Miejmy nadzieję, że na tym sprzęcie dziś zobaczymy obu zielonogórskich młodzieżowców w udanych wyścigach na tym torze w meczu jedenastej kolejki, w którym Z K Z Polmos podejmuje kolejarza Rawicz.